Hej, niemiecki, skąd mam wiedzieć, kiedy w perfekcie używa się haben, a kiedy sein? Uff, ganz einfach. W większości przypadków używasz haben. Zum Beispiel, ich habe gesagt, sie hat geschrieben. Okej. A sein? Sein używa się, kiedy chodzi o ruch albo zmianę stanu. Czyli czasowniki jak kommen, fahren, laufen, gehen? Dokładnie. Ich bin gefahren, sie ist gegangen und wir sind gelaufen. Czyli chodzi o to, że się ruszamy? Właśnie tak. Okej, a co z tą zmianą stanu? Zmiana stanu to takie czasowniki jak wachsen, einschlafen, verschwinden, sterben und aufwachen. Zum Beispiel: Gestern bin ich sehr spät eingeschlafen. Teraz to proste, ale pewnie są wyjątki, co? Racja, to przecież niemiecki. Jest grupa czasowników, które nie pasują do żadnych reguł. Na przykład begegnen, geraten, geschehen, gelingen, misslingen und vorkommen. Ich bin ihm im Park begegnet. No dobra, da się to ogarnąć. Jeszcze drobnostka na koniec. Ojeju. Czasowniki sein, bleiben, passieren und werden też łączą się z sein. Ich bin nervös geworden. <sighs> So einfach.